Cześć. A więc problemów z rowerem ciąg dalszy. Ewidentnie doprasza nam się on o jakiś większy serwis. Klamka wpada do samego końca, a hamulca przy tym brak. Plan na to mam taki, żeby dolać płynu przez otwór odpowietrzający przy klamce. Umyłem sobie też już rower, żeby móc obserwować potencjalny wyciek, no bo jakby ten układ hamulcowy hydrauliczny jest układem zamkniętym. Innej opcji na ubytek jak wyciek po prostu nie ma. Dlatego dolejemy sobie właśnie doraźnie tego płynu, żeby hamulec przywrócić. Będziemy obserwować. No jak wyciek zlokalizujemy, no to usuniemy go i wtedy wymienimy w układzie płyn hamulcowy na nowy. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Dobrze by mi było sobie tą kierownicę podnieść. Dobra, że tyle wystarczy na początek. Przydałby się taki stojak profesjonalny. Kurde, jakby był jeszcze wyżej. Coś takiego. Dobra. Teraz wpływa lepiej. O kurde. Czy to coś z tego będzie? Wlewam, wlewam, a tu pusto cały czas, no. Chociaż o, coś widzę, że nam się tu zaczyna pojawiać. O, już jest lepiej. No nic, uzupełniamy dalej.
Dobra. Na razie bym zostawił tyle. Zostawmy sobie na razie tyle, jak będzie za dużo, on będzie hamował bez przerwy. Byle z umiarem. Tu jest o-ring. Nie trzeba tak mocno dokręcać tego. Jeszcze jest trochę biedny ten hamulec. No, ale już jest o wiele lepszy jak był. Co mi to kurde hamować zaczęło? A, dobra. Już tam łapię. O, a już chyba nawet widzę jakiś wyciek. Chyba że to woda. Po myciu jeszcze nie wyschła. Nie, to będzie woda jeszcze. Dobra, to wlewamy dalej.
A few moments later.
No już łapię całkiem wysoko. Pewno wyżej jak było. W ogóle już mamy hamulec, więc już jest o tyle dobrze. Dobra, ja go spróbuję trochę niżej może podnieść. Ja wiem, że mógłbym sobie coś podłożyć pod to koło. Aż takie ciężkie to nie jest i męczące, więc ogarniemy. Dolewamy, ruszamy, dolewamy, ruszamy. Dobra. Wystarczy chyba na tyle. No już teraz łapię całkiem wysoko. Już jest przyjemnie. Obcierać też nie obciera. Więc chyba tak na ten moment sobie zostawimy. Sobie zrobię jazdę próbną i... Dobra, hamować nam nie hamuje. Teraz widzę, że nam hamuje. Przejedziemy się i zobaczymy. Okej, no to lecę na jazdę próbną. Zdam relację na trasie. Trzymajcie kciuki, żeby było ok, żebym się nie zabił. Chyba będzie dobrze. No i widzimy się już na trasie. Jak widać, żyje. Hamulec działa tak, jakbym tego oczekiwał. Podkreślam tylko znowu, że jest to rozwiązanie doraźne. A co możecie wyciągnąć z tego filmu, to to, że w jakąś dalszą trasę warto mieć przy sobie na przykład małą buteleczkę z płynem hamulcowym, żeby właśnie takim sposobem móc na szybko sobie ten hamulec przywrócić, bo jak wiemy, sprawne hamulce, no to nasze bezpieczeństwo. I przy okazji chciałbym też uprzedzić Was, że jeżeli nie czujecie się pewnie w tego typu pracach serwisowych przy Waszym rowerze, to lepiej zlećcie to jakiemuś dobremu serwisowi, bo tak jak wspominałem, jest to bezpieczeństwo Wasze, a także innych użytkowników drogi, pojazdów, pieszych. I tym oto akcentem zmierzamy już do końca tego filmu. Jak zwykle życzę Wam dobrego dnia i do następnego. Na razie.